Przy murowaniu ścian w narożu pamiętaj o fundamentalnej zasadzie. Ponieważ boczna powierzchnia bloczka nie jest profilowana, to musisz na nią nanieść zaprawę cienkowarstwową Solbet, która zwiąże oba bloczki narożnika. Zasadę tę stosuj zawsze, gdy łączysz ze sobą bloczki, które nie będą miały połączenia w pionie, na pióra i wpusty. Identycznie postępuj podczas murowania pozostałych narożników. Pamiętaj, że warto też dodatkowo pokryć od spodu bloczki pierwszej warstwy zaprawą murarską do cienkich spoin. Wzmacnia to wiązanie z zaprawą cementową, która latem szybko wysycha. Koniecznie zadbaj o wymurowanie wszystkich narożników w jednym poziomie. Możesz to skontrolować za pomocą niwelatora lub szlauch-wagi. Oczywiście bardzo przydatne jest rozciągnięcie pomiędzy narożnikami sznura murarskiego. Będzie on wytyczał linię krawędzi zewnętrznej ściany.